Witam wszystkich. Słuchajcie, temat dzisiaj mógłby się wydawać taki błahy. I mi się wydawało, że to jest oczywiste, ale jednak widać, że y, nadal jest z tym kłopot. Mianowicie chodzi o to urządzenie z tyłu. Dlaczego ono jest takie fajne, a dlaczego z węglem jest w tym momencie taki kłopot? U nas w gminie do końca tego roku można palić piecami poniżej trzeciej kategorii. Czyli jeśli macie piec bez kategorii bądź poniżej trzeciej kategorii, to automatycznie z końcem tego roku macie zakaz palenia w nim. No i wszystko pięknie, ładnie, ale u mnie był ostatnio kolega, który, no jak się okazało, ma piec ośmioletni chyba. Całkiem dobry piec na ekogroszek, ale niestety musi go zmienić. Zmienić dlatego, że są takie przepisy. No i teraz zastanawia się pomiędzy pompą ciepła, a jakimś rodzajem ogrzewania elektrycznego. Wszystko by było fajnie, tylko że on spalał około trzech ton węgla na rok. Ma dom około stu trzydziestu metrów, jakieś tam trzy tony mu wychodziły, łącznie z grzaniem wody w okresie letnim. Wychodzi z tego, że potrzebuje trzy razy osiem megawatów, tak, bo jeden kilogram węgla ma około osiem megawat, osiem kilowatów, około oczywiście, w zależności jaki tam węgiel kupicie, ale weźmy taką wartość średnią, czyli trzy razy osiem, dwadzieścia cztery megawaty rocznie. Wszystko by było fajnie, ale patrzcie, że na teraz na ceny y, prądu to jest około, niech będzie siedemset pięćdziesiąt złotych za megawat. Ale to drożeje, czyli w tym momencie będziemy mieli już około tysiąca złotych za megawat. Wychodzi z tego, że będzie musiał zapłacić rocznie dwadzieścia cztery tysiące za ogrzewanie domu i ciepłą wodę. Oczywiście tutaj należy wziąć poprawkę, że piec ma wydajność, powiedzmy, niech będzie osiemdziesiąt procent, to już mu spada. Na dodatek dochodzi jeszcze to, że piec na ekogroszek działa cały czas, czyli bardzo dużo potrzebuje energii na podtrzymanie. To to też należałoby zmniejszyć. Już komary się zaczęły. No ale tak myślę, że nie wyjdzie mu mniej niż piętnaście szesnaście megawatów rocznie. No i za piętnaście tysięcy rocznie ogrzać dom, no jest troszeczkę kasy, jakby nie patrzeć. W tym momencie zastanawiam się, czy zainstalować pompę ciepła, czy jakiś piec nie tyle grzałkowy, co może jakiś indukcyjny, jakieś te nowoczesne piece, no ale jak wiemy, te piece mają nadal wydajność jeden. Czyli Jaki by piec nie zainstalował na prąd, potrzebuje minimum piętnaście megawatów rocznie, czyli no niech będzie piętnaście tysięcy jeszcze, powiedzmy nie podnieśli tych cen, ale podejrzewam, że zaraz podniosą. Czyli piętnaście tysięcy, nawet po tych starych cenach około dwunastu, więc no od cholery pieniędzy. Przy pompie ciepła należałoby to podzielić przez jakieś trzy, trzy i pół. Może nawet trochę lepiej, bo wiadomo, że latem ta wydajność jest większa, więc yy, niech będzie, że przez trzy i pół dzielimy tą wartość, czyli z piętnastu wychodzi nam pięć megawatów. On ma oczywiście instalację fotowoltaiczną dziesięć kilowatów piku, czyli wychodzi mu mniej więcej dziesięć megawatów rocznie, że powinna mu produkować, z czego wychodzi, że sześć zużywa. Czyli cztery by mu zostało, by mu został jakiś megawat, półtora megawata do opłaty. I tak naprawdę on się zastanawia, czy zainwestować w piec dwanaście tysięcy, w piec, no w piec, w kocioł elektryczny, który będzie miał przekładnię jeden do jeden, czyli będzie potrzebował piętnaście tysięcy rocznie na ogrzewanie, czy zainwestować w pompę ciepła trzydzieści parę tysięcy, no ale wtedy mu wyjdzie powiedzmy do zapłaty około półtora tysiąca rocznie. Jak dla mnie to nie ma tutaj dyskusji, co by należało założyć, ale pamiętajmy teraz tutaj tak, że ludzie nawet sobie nie zdają z tego sprawy, że dom potrzebuje aż tak dużo energii. Jeśli przejdziemy sobie na groszek, ekogroszek, to spalał trzy tony. Co to było trzy tony? trzy razy niech będzie tysiąc złotych, bo kupował jakiś lepszy, trzy tysiące rocznie, no okej. Ogrzał sobie dom i ciepłą wodę na cały rok za trzy tysiące. Nie jest to duża kwota. Jednak w tym momencie, cześć Szyrka, jeśli przyjdzie nam piętnaście tysięcy, czyli pięć razy tyle i wyda- dom potrzebuje tyle samo energii, czy palimy groszkiem, czy palimy, czy grzejemy wodę z prądu. Więc w tym momencie, tak, tak, Szeruś, w tym momencie okaże mu się, że on będzie musiał pięć razy tyle zapłacić za energię elektryczną, przez to jakby założył sobie piec jakiś taki jeden do jeden, czyli jakiś grzałkowy czy cokolwiek. Zresztą moim zdaniem, jeśli coś takiego już by chciał iść, to dwie taryfy, duży bufor, grzałki i zamiast tam bawić się w jakieś drogie piece za dwanaście tysięcy, to ja kupiłem sobie grzałkę do swojego bojlera dwa i pół kilowata za sto pięćdziesiąt złotych chyba z, jeszcze z kwasówki. Więc coś takiego lepiej zainwestować i wymienić te grzałki nawet dwa razy na pięć lat, jeśli one by cały czas chodziły, czy nawet raz do roku zainwestować te pięćset czy sześćset złotych w te grzałki, niż pakować się w wszelkiego rodzaju kotły za dwanaście albo lepiej tysięcy.
Nie wiem, czy wy też to tak widzicie, bo to zużycie tej energii przez dom musi być stałe. Jakie macie źródło energii jest nieważne, tylko że w tym momencie pamiętajcie, że każda tona węgla, którą spalaliście, jest to około ośmiu megawatów energii elektrycznej. ośmiu do sześciu. No to niech będzie, że teraz w tym momencie każda tona węgla, którą spalaliście, jeśli zastosujecie inne źródło energii niż takie, które ma tą wydajność więcej niż jeden, będziecie musieli za tą tonę węgla w tym momencie zapłacić sześć tysięcy albo lepiej. Oczywiście przy obecnych cenach węgla dwa tysiące siedemset za tonę to nie jest aż tak strasznie, bo tylko dwa razy drożej, ale tak czy inaczej są to chore pieniądze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie w komentarzach. Czy faktycznie tak naprawdę jest taki kłopot z tym wyliczaniem tych pomp ciepła, a bardziej tego, jak przejść z ogrzewania groszkowego czy innego na pompy ciepła czy grzałki. Bo wszyscy zawsze patrzą, jaką tą pompę ciepła dobrać, dwanaście czy tyle kilowatów, a nikt nie sprawdza na to, że taki piec później zużyje, y, kocioł elektryczny zużyje tych kilowatów razy trzy albo trzy i pół. Do zobaczenia.